W tym filmie opowiem, w jaki sposób przygotować żel poliakryloamidowy, pomijając aspekty teoretyczne, po prostu w jaki sposób taki żel należy przygotować, dysponując odpowiednimi odczynnikami oraz szybkami, które w ostatnim filmie zostały złożone. Całą mieszaninę przygotujemy w takim, w takiej probówce typu Falcon i korzystając z rozpiski, ile którego roztworu należy dodać, przygotujemy najpierw mieszaninę, która stanie się żelem rozdzielającym. Najpierw zaczniemy od mieszaniny akryloamidu i bisakryloamidu. Będziemy go potrzebować jeden przecinek osiem mililitra, więc będzie nam potrzebna ta największa pipeta nastawiona na jeden przecinek osiem mililitra. Nakładamy końcówkę i pobieramy właśnie tyle mieszaniny akryloamidu i bisakryloamidu. Przenosimy to do na razie pustej probówki i końcówkę zdejmujemy. Teraz będziemy potrzebowali półtora mililitra Tris H C L, przy czym tutaj bardzo istotne jest pH, ponieważ mamy dwa roztwory pH osiem przecinek osiem i pH sześć przecinek osiem, więc na początku będziemy potrzebowali tego o pH osiem i osiem, półtora mililitra. I dodajemy do mieszaniny akryloamidu i bisakryloamidu, który wcześniej wprowadziliśmy do tej probówki. Zdejmujemy końcówkę. Teraz będzie czas na jednoprocentowy S D S. Potrzebujemy go sześćset mikrolitrów. I wprowadzamy do tej samej probówki Falcona. Następnie dodamy wody dwa przecinek jeden mililitra, więc znowu ta największa pipeta. Wodę mamy w butelce. Pobieramy dwa przecinek jeden mililitra. I oczywiście dodajemy wciąż do tej samej probówki.
W tym momencie cztery składniki z sześciu już są dodane. Jest to dobry moment, żeby zakręcić dokładnie probówkę i wymieszać zawartość bardzo delikatnie, żeby się nie spienił S D S. Oraz przygotujemy sobie już pipety na kolejne dwa roztwory, plus jeszcze wodę, o której więcej powiem za sekundę. Czyli w sumie trzy pipety musimy nastawić tak, na takie objętości, jakie będą nam potrzebne. Jeżeli chodzi o temed, to trzy mikrolitry. Możemy to też sobie już nałożyć końcówkę i odkładamy. Jeszcze jedna pipeta to A P S dziesięcioprocentowy. Tego roztworu będziemy potrzebować trzydzieści mikrolitrów. Wspomniałem o wodzie, którą będziemy nawarstwiać na powierzchnię mieszaniny, która stanie się żelem rozdzielającym. Może to być, tak jak zostało po poprzednim pobraniu, sześćset mikrolitrów. I czymś z kolei tę mieszaninę, która stanie się żelem, musimy nanieść, więc tutaj na największą pipetę też sobie nałożymy końcówkę i możemy sobie nastawić na stosunkowo dużą objętość, na przykład cztery i pół mililitra. Także mamy te cztery pipety już przygotowane z końcówkami, a to wszystko dlatego, że po dodaniu A P S-u i temedu mieszanina, w mieszaninie zacznie zachodzić reakcja polimeryzacji. Więc im dłużej będziemy się tutaj ociągać z dodawaniem, przelewaniem i tym podobnymi czynnościami, tym jest większe prawdopodobieństwo, że żel powstanie w probówce, a nie w przestrze-, w przestrzeni między szybami. Stąd przygotowaliśmy sobie, sobie już wszystko, co jest nam potrzebne i możemy przystąpić do działania. Zaczniemy od A P S-u dziesięcioprocentowego. Dodajemy to do probówki. Teraz dodamy temedu i po dodaniu już tego temedu będą warunki do rozpoczę-, do rozpoczęcia polimeryzacji, e, żelu rozdzielającego. Także od tego momentu musimy pracować w odpowiednim tempie. Zakręcamy probówkę, mieszamy dwa, trzy razy, przechylając probówką i jesteśmy gotowi do rozpoczęcia naniesienia tej mieszaniny do przestrzeni między szybami. Pobieramy cztery i pół mililitra, opieramy końcówkę lekko o palec I oczywiście musimy wlać tę mieszaninę do przestrzeni między szybami. Ostatnim razem zaznaczyliśmy sobie flamastrem wysokość, do której ta ciecz powinna sięgać, więc to jest właśnie tyle. I aby polimeryzacja zaszła wydajnie, musimy odciąć dostęp tlenu do tej mieszaniny. W związku z tym ten dostęp odetniemy sobie, nakładając warstewkę wody. I w tej chwili odcięliśmy dostęp tlenu do mieszaniny, która stanie się żelem rozdzielającym, więc musimy, jedyne co musimy zrobić, to zaczekać do momentu zakończenia procesu polimeryzacji. Żel rozdzielający właśnie spolimeryzował. Między innymi możemy to sprawdzić właśnie obserwując naszą mieszaninę, która już w tej chwili jest właśnie w stanie żelu. Skoro mimo obecności tutaj powietrza, oczywiście probówka jest zamknięta, no ale wciąż tutaj mamy trochę powietrza, a zatem tlenu również. Mimo takich warunków, jeżeli zaszła tutaj polimeryzacja, co widzimy, no to tym bardziej między szybkami, gdzie nie było w ogóle dostępu do tlenu, powinna była zajść polimeryzacja. Zresztą możemy to zaobserwować poprzez identyfikację takiej linii między wodą a spolimeryzowanym żelem rozdzielającym. Także jeżeli te dwa warunki, to znaczy żel w probówce i żel, a raczej może linia między szybami widoczna jest i te dwa warunki są spełnione, to możemy uznać, że możemy przystąpić dalej do przygotowania żelu zagęszczającego. Zanim to zaczniemy robić, musimy usunąć wodę, bo przypominam, że ona miała tylko odciąć dostęp do tlenu tej mieszaninie, która właśnie stała się żelem rozdzielającym. Więc tutaj mam arkusz ręcznika papierowego i przechylając po prostu te szybki, możemy pozbyć się wody i stawiamy z powrotem na ręcznik papierowy, który tutaj wcześniej był już przygotowany. Teraz bierzemy zatem nową probówkę. Ona jest pusta oczywiście. Tutaj będziemy mieszać ze sobą składniki żelu zagęszczającego.
Więc otworzymy sobie tę probówkę i patrzymy, co w pierwszej kolejności powinniśmy wlać. Myślę, że ponieważ tutaj objętości nie są tak bardzo duże, mamy objętości rzędu sto pięćdziesiąt trzysta mikrolitrów, więc nie są to duże objętości, więc najlepiej byłoby zacząć pewnie od substancji, której objętość jest największa, czyli od wody. dziewięćset mikrolitrów będzie nam łatwo wprowadzić do pustej probówki, a kolejne substancje już będziemy mogli dodawać w ten sposób, że będziemy zanurzać po prostu końcówkę pipety. Zatem zaczynamy od wody, od dziewięciuset mikrolitrów wody i przenosimy tę wodę do pustej probówki. W następnej kolejności możemy dodać mieszaninę akryloamidu i bisakryloamidu. Tutaj mamy sto pięćdziesiąt mikrolitrów. Dodajemy do wody trzysta mikrolitrów Tris H C L i uwaga, tym razem o pH sześć i osiem. Następnie sto pięćdziesiąt mikrolitrów jednoprocentowego S D S. I w tym momencie zostało nam dodanie dziesięcioprocentowego A P S i T M E D u, które po dodaniu rozpoczną polimeryzację, więc to jest dobry moment, żeby te wszystkie dotychczasowe składniki wymieszać. I tak jak przy żelu rozdzielającym to robiliśmy, możemy sobie przygotować już pipety automatyczne na siedem i pół mikrolitra na A P S. T M E D nabierzemy później tą, tą samą pipetą, zmieniając oczywiście objętość, oraz możemy sobie zwiększyć objętość tej pipety na jeden mililitr i tą pipetą będziemy mogli nanieść naszą mieszaninę, która stanie się żelem zagęszczającym do przestrzeni między szybami. Zatem rozpoczynamy od A P S-u.
Przekręcamy pipetę na pięć mikrolitrów i tyle dodamy temedu. W tym momencie rozpoczyna się polimeryzacja, więc zakręcamy, szybciutko mieszamy i jesteśmy gotowi do naniesienia tej mieszaniny do przestrzeni między szybami, oczywiście nad żelem rozdzielającym. Powinniśmy wlać tej mieszaniny tyle, żeby sięgała do krawędzi szyby, czyli tyle. Wszelkich bąbelków powietrza powinniśmy unikać. I to się tym razem udało. Bierzemy za grzebień. E, przypominam o tym, że są dwie strony zupełnie gładka i ta strona z wcięciem, więc e, do siebie kierujemy tę stronę z wcięciem i wkładamy ten grzebień do przestrzeni między szybami. Temu będzie towarzyszyć oczywiście wylanie niewielkiej objętości żelu, czy mieszaniny raczej, która stanie się żelem zagęszczającym, ale to z kolei gwarantuje właśnie utworzenie kieszonek, które będą odpowiedniej głębokości czy wysokości, żeby cała próbka analizowanego materiału białkowego znalazła się, mogła się zmieścić właśnie w tych kieszonkach. Także z tego powodu wcześniej tutaj właśnie przygotowałem arkusz ręcznika papierowego, żeby blat laboratoryjny został względnie czysty. Po kilku minutach powinniśmy sprawdzić stan mieszaniny w tej probówce. Jeżeli będzie w stanie żelu, to znaczy, że podobnie musiało się stać w, z, z tą mieszaniną, którą właśnie teraz wlaliśmy, więc możemy wtedy uznać, że żel jest gotowy do użycia.